Witajcie jeszcze raz. Wiecie co, tak mnie naszło, żeby Wam jeszcze jedną rzecz dopowiedzieć co do chodzenia na bosaka. Ponieważ y, ja na przykład, żeby spróbować chodzić na boso, to mnie często zniechęcało to, że mam całe czarne pięty. Znajomi się śmiali, że, y, że te stopy wyglądają tragicznie y, po chodzeniu na boso. Są całe czarne i tak dalej, no bo to normalne. I podam Wam sposób, jak je szybko umyć, doszorować w bardzo szybkim tempie, więc słuchajcie tego. Soda oczyszczona to jest jeden ze składników, ma bardzo fajne właściwości ścierne. Nie tylko takie, ma dużo innych, ale to jest osobny materiał. Soda oczyszczona i drugie taki kamień do szorowania pięt. Posypujecie sobie podłoże stopy sodą oczyszczoną i szorujecie. I powiem Wam, uważam, że to schodzi lepiej niż z rozpuszczalnikiem. A pewnie mieliście nieraz po smarach jakieś brudne dłonie i, i często ja na przykład używałem rozpuszczalnika do, do umycia tych dłoni. Zastąpiłem to sodą oczyszczoną, bo jest naturalna i działa dużo lepiej. Więc jeżeli byście się lękali przed tym, żeby zacząć swoją drogę na boso, jak to robi Cejrowski, boso przez świat, już teraz wiem, że ten gość robi zajebistą robotę dla swoich stóp, a kiedyś mnie to dziwiło, jak, jak on daje radę. E, więc jeżeli macie wymówkę, żeby spróbować chodzić, bo będą brudne stopy, o nie, macie na to rozwiązanie i nie ma wymówek. Wskakujcie, zdejmujcie te izolatory waszych nóg i zobaczcie, jak można fajnie się poczuć i jeszcze w takiej pięknej naturce właśnie na bosaka. I tym miłym akcentem życzę Wam cudownego, wspaniałego dnia. Jeszcze raz wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się i do następnego filmu.